Siemaneczko kochani, witam Was bardzo, bardzo pięknie na karcie dnia, dzień 23 marzec, 23 marzec oczywiście 2021. Kochani, robimy i zobaczymy, co też dzisiaj, jakie energie dla każdego Waszego znaku zodiaku dzisiaj moje karty chcą przekazać. Startujemy od barana. Kochani, słońce, a więc nic dodać, nic ująć, jest mega, jest fajnie. Kochani, słońce to radość, to jest optymizm, to jest energia, to jest zapał, to jest uśmiech, po prostu to jest fajność. Ja tutaj nawet nic więcej nie będę dodawać. Plus ewentualnie to, że możecie dzisiaj nabrać klarowności umysłu, jasności umysłu w jakiejś sprawie, tak? Więc również może Was oświecić, kochani. No to niech Was oświeca, drogie barany. A my zobaczymy, co u byka. O kurde. Skarby, 7 mieczy. To jest, słuchajcie, karta ukrywania czegoś. To jest karta tego, że możecie zostać przez kogoś oszukani. Możecie również w pewien sposób zostać oszukani, okłamani, okradzeni. Niekoniecznie z rzeczy materialnych. Może ktoś wam podpieprzyć coś, co jest po prostu wasze. Ale nawet słowo, tak? Czyli ja tutaj nie mówię o materializmie, że o kurde, ale fajne tam, wiecie, coś, pyk, cyk, zabieram. Nie, nie, nie. Może to nawet być również tożsamość, słowo, tego typu rzecz. Możecie również to wy się w takiej energii odnaleźć troszeczkę osób, które próbują coś, kochani, zataić, zakombinować. Tak bym trochę to powiedziała. No, słuchajcie, taka energia, tak? Także tutaj miejmy to na uwadze. Być może jakieś kłamstwa ujrzą również światło dzienne. Też to powiem, ponieważ może też taka sytuacja, moi kochani, być. Bliźnięta. A bliźnięta dzisiaj, słuchajcie, znaczy na dzisiaj, no będzie to król mieczy, który może nam posugerować sytuację kierowania się głosem rozsądku, głosem rozumu, kochani, stanowczością, strategią, być może jakieś strategiczne myśli będziecie również gdzieś tam do swojej głowy, kochani, brać. Jakaś taka sytuacja, która bardzo mocno pokazuje wasz chłód, wasz dystans do pewnych spraw, więc też tacy, przepraszam, też tacy możecie, kochani, być i miejmy to na uwadze. Może ta karta również oznaczać, i dlatego też to tutaj powiem, przepraszam, muszę tu poprawić mikrofon, bo za chwilę nam się to wszystko rozpieprzy. Może nam również pokazywać, słuchajcie, jakiegoś kluczową osobę, typu jakiegoś urzędnika na przykład, z którym wy, drogie bliźnięta, możecie mieć coś do czynienia. No to teraz raki.
A raczek, kochani, wspomnienia, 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 powroty do miejsc, do ludzi, których już znaliście, z którymi byliście, tęsknota również za takimi osobami. Ale moi drodzy, to jest również powrót kogoś z przeszłości, więc może taka być sytuacja, że dzisiaj na waszej drodze, kochane raki, po prostu pojawi się ktoś, kogo znaliście już wcześniej, ktoś taki tak zwany wracacz, tak, czy tam zwał jak zwał, przychodzi, zapuka, zadzwoni, cześć, cześć, cześć. Możecie tego kogoś spotkać nawet w sklepie. O Jezu, 100 lat cię nie widziałem, tak? A więc spodziewajmy się również powrotu takich ludzi, kochani, których możemy spotkać niespodziewanie na swojej drodze. Względnie wspominać, myśleć, wracać myślami do bardzo fajnego czasu, który już przeżyłyście. Lwy. A lew, moi kochani, dużo spraw do załatwienia. <laughs> Ta karta tego nie pokazuje, ale to jest karta rydwanu, moi drodzy. A więc sytuacji, w której po prostu dzisiaj dużo możemy się przemieszczać, dużo spraw możemy zwyczajowo załatwiać i po prostu gnać z czymś naprzód. Moi kochani, uważamy za kierownicą, nie szalejemy, nie wariujemy, patrzymy pod nogi, staramy się, że tak powiem, wszystko robić w biegu, bo czasami i tak trzeba, ale robić to, kochani, w biegu na zasadzie no, zdrowego rozsądku, tak, żebyśmy tam faktycznie gdzieś nie narobili sobie jakichś problemów, kłopotów, potknięć i tego typu historii. Wiele spraw może ruszyć również z kopyta do przodu. Panienki. Panna, moi kochani, energia do działania, nie zabraknie Wam jej, a z buław to jest energia, to jest moc, to jest palnik, to jest petarda po prostu. Namiętność również, moi kochani. A więc krótko mówiąc, tego wszystkiego, co powymieniałam przed chwilą, nie zabraknie u panny, po prostu zwyczajnie. Ona będzie mieć ten zapał do robienia wszystkiego, do po prostu ogarnięcia całości tak zwanej kuwety. Zobaczmy wobec tego, co też wagi. Mag. I bardzo fajnie. Kreator. Kochani, ja nie widzę tej karty negatywnie. Ja tą kartę bardziej widzę jako kogoś, kto w pewien sposób kreuje. Kreuje własne życie. Ma wszystkiego w bród koło siebie, wszystkie narzędzia, które są do tego mu potrzebne i zwyczajnie kreuje, słuchajcie, rzeczywistość. Więc być może co niektóre wagi zwyczajnie po prostu będą bawić się w to, aby nawet nie bawić. Ja bym to bardziej nazwała jako taką sytuację, w której po prostu będziecie czuć siłę do tego, żeby stworzyć to, co w danym momencie chcecie. Mam takie poczucie, kochani. Być może będziecie też troszeczkę kombinować, bo to też jest karta kombinowania, moi drodzy, ale ja bym powiedziała, że w dobrym wierze, więc tutaj miejmy to na uwadze, chyba że wokół Was mogą znaleźć się kombinatorzy i manipulatorzy, moi drodzy, bo magik to też jest taka osoba, więc na takie osoby, kochani, uważajmy. Chyba że to Wy będziecie tacy wobec kogoś, ale ja mam takie poczucie, że w dobrej wierze.
Skorpiony. A skorpion, moi kochani, <laughs> uczuciowy, emocjonalny, empatyczny, okazujący poniekąd właśnie te wszystkie emocje bardzo fajne i serdeczne, którymi będzie emanował wręcz. Więc te serducho, kierowanie się głosem serca, podążanie za głosem serca, dawanie tego ciepła od siebie u skorpionów będzie miało miejsce. Również karta, słuchajcie, osoby, którą bardzo kochacie albo która kocha was, karta matki bardzo często, więc być może ona również będzie miała jakiś wpływ na ten wasz dzień, kochani. Strzelec. <laughs> Karta wyborów, decyzji i kochani osoby, którą kochankowie. No więc może to być oczywiście jakaś wielka miłość pomiędzy wami a kimś. Może to być jakiś romans z waszego życia. Również decyzyjność, kochani, bo no tutaj faktycznie trzeba przyznać, że w karcie kochanków bardzo często musimy wybrać, co robić, czy zostać z kimś, czy pójść do kogoś, tak? Czy być z tą osobą, czy z drugą osobą. Więc wybory, decyzje pod kątem uczuciowym, tak bym to może ujęła, nawet niekoniecznie wybory pomiędzy partnerami, tylko bardziej wybory i decyzje w życiu emocjonalnym, uczuciowym, moi drodzy. Względnie, tak jak powiedziałam, czas stricte podyktowany pod osobę, z którą mamy jakąś relację miłosną, która nam tą miłość odwzajemnia przede wszystkim i my czujemy tutaj mega chemię do siebie. Dobra, no to koziołki. Koziołek, moi kochani, rozpoczyna coś zupełnie nowego. Mogą to być nowe zadania, nowe jakieś sytuacje zawodowo-finansowe, oczywiście sytuacje związkowe, nowe plany, kochani, wszelakie, tak? To mogą być plany, słuchaj, a może kupimy sobie, nie wiem, kota, tak? A dobra, no to może psa. Nieważne. W każdym bądź razie nowy początek, nowe koncepcje, nowe plany, nowe związki, nowe uczucia, nowa praca, nie wiem, nowe zadania. Kochani, co by nie się nie kryło tutaj pod słowem nowe, to słuchajcie, to nowe <laughs> jest tutaj jakby podyktowane. Nie wiem, nowe zasłony do okna, tak? Słuchajcie, naprawdę. To może tutaj być dosłownie wszystko. Wszystko, co kryje się pod słowem klucz, tak zwane nowe, tak? Sobie tutaj podopisujcie, bo każdy te nowe będzie miał zupełnie coś innego. Ale fajne, takie, które da wam takie poczucie czegoś fajnego, takiego, co da wam taki fajny palnik. Wodnik.
Bardzo piękna karta, karta związku, karta jedności, karta braterstwa, karta porozumienia, karta dążenia do wspólnego, fajnego czasu, karta oczywiście miłości jak najbardziej. Więc moi kochani, nic dodać, nic ująć, tak? Po prostu wodniki będą wspólnie patrzeć w tym samym kierunku, co partner, czy też tudzież podawać rękę współpracodawcy, nie wiem, współpartnerowi. Słuchajcie, biznes, który będziecie chcieli zakładać z daną osobą, również się tutaj będzie odnajdywał, że okej, myślę tak samo jak ty. Jeżeli pójdziecie po coś, po pracę, po pieniądze, nie wiem, po pomoc, to druga osoba powie, nie ma sprawy, okej. Więc bardzo taki fajny czas, gdzie drugie osoby obok was, czy to będą osoby uczuciowe, czy też jakieś całkowicie obce, będą szły wam na rękę. Nazwę to może w ten sposób. No i zobaczmy rybkę. Słuchajcie, macie wisielca, ale wypadł mi on do góry nogami. <laughs> Nazwę to tak. Może to być czas odwieszenia. Jeżeli coś stało w zastoju, kochani, mieliście jakieś poczucie takiego, no nic się nie dzieje zasadniczo. Wszystko jakby tak zamarło, powiedzmy w stałym punkcie, to u ryb co niektórych może to być sytuacja odwieszenia tego stanu, tak? Już dosyć, już koniec. Może zechcecie w końcu na wszystko spojrzeć tak, jak należy, bo gdyby ten wisielec był w ten sposób, to my jakby widzimy świat do góry nogami. Patrzymy na pewne sprawy zupełnie inaczej, niż gdybyśmy stali w pozycji takiej, że mamy, no że tak powiem, stoimy na nogach, tak? Więc całkiem możliwe, że wy zobaczycie coś tak, jak należy zobaczyć, a nie tak, jak do tej pory, że widzieliście to z tyłka strony. Nazwę to tak, żeby nie było brzydko. I moi kochani, na tym kończę kartę dnia dla Was, życząc Wam przecudownego dnia i pysznych kaw i ciastek do tego. Buziak.